Cześć, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Colubrids. Dzisiaj będzie o karmieniu przymusowym i karmieniu z asystą. Kilka słów na wstępie o tym, kiedy podjąć próbę karmienia z asystą, a kiedy próbę karmienia przymusowego. No więc tak, karmienie przymusowe to jest ostateczność i wykorzystujemy je w momencie, kiedy wszystkie poprzednie sposoby, które znamy, zawiodły. Czyli dosmaczanie, czy to rybą, czy kurczakiem, czy nawet głupie tarcie o kota czasami pomaga. Tutaj w tym dosmaczaniu chodzi o zmianę zapachu, czy delikatną zmianę smaku. Część maluchów na to fajnie odpala, część w ogóle nie jest zainteresowana. W momencie, kiedy karmienie z asystą zawodzi i w momencie, kiedy podanie żywego też nie skutkuje żadnym pozytywnym rezultatem. No i w przypadku karmienia z asystą, czyli jak my to mówimy u nas w hodowli, karmienie na szarlotkę. Tutaj, jeżeli zawodzi wszelkie dosmaczanie, to wtedy próbujemy karmienia z asystą, potem dopiero jest żywiec i odpowiednio na końcu przymus. Tak więc zaczniemy od tego łatwiejszego, czyli karmienia na szarlotkę, tudzież karmienia z asystą. Dlaczego na szarlotkę? To jest patent, który kiedyś pokazała mi hodowczyni z UK, Charlotte Johnson. No i od imienia pomysłodawcy zostało u nas na szarlotkę. Więc przejdziemy sobie do takiego karmienia. Tutaj jest maluszek, który je z asystą. Karmienie z asystą polega na tym, że delikatnie łapiemy wężyka za głową i prowokujemy go do ugryzienia oseska. I w tym momencie on zazwyczaj zaczyna sam konsumować. Jeżeli wypluwa, tak jak w tym wypadku, no to podejmujemy kolejną próbę. Czasami łapie po pierwszym, czasami po drugim, czasami po piątym takim razie. Tutaj też ważne, żeby zachować spokój i bardzo delikatnie go odkładać, żeby się nie stresował. I on powinien po chwili zacząć sam jeść.
No, a jeżeli chodzi o karmienie przymusowe, to warto mieć małego oseska, małego noworodka. Wężyka łapiemy podobnie jak przy karmieniu na szarlotkę. I osesek warto, żeby był mokry. Wtedy jest większy poślizg i łatwiej to idzie. Dobrze jest też mieć fajną pensetę pod ręką, będzie przydatna. I teraz bardzo delikatnie najpierw prowokujemy do tego, żeby albo ugryzł, albo radzimy sobie z otwarciem pyszczka w inny sposób. Zawsze warto sprawdzić, czy nie będzie chciał zacząć konsumować sam, bo zdarzają się takie przypadki. Ale jeżeli będzie wypluwał, czyli tak jak tu jest, tu ma miejsce, znaczy, że jednak ten przymus dalej jest konieczny.
I bardzo delikatnie zaczynamy wpychać tego oseska. Bardzo, bardzo delikatnie popychając. Jak już głowa troszeczkę wejdzie do przełyku, to ja zawsze zazwyczaj łapię sobie pensetą i bardzo, bardzo delikatnie przesuwam do przełyku. W momencie, kiedy cały osesek już jest w środku, on nawet pękł, to bardzo delikatnie przesuwam go troszeczkę głębiej. To w taki sposób, by masować delikatnie głębiej. Są sztuki, które będą chciały zaraz od razu wypluwać, ale z tego co pamiętam, ten dalej by powinien ładnie sam połykać. Więc to jest w zasadzie wszystko, co tutaj przy karmieniu przymusowym trzeba było zrobić. Warto przed każdym karmieniem z asystą spróbować i przed każdym karmieniem przymusowym spróbować zostawić im oseska na jakąś godzinkę, dwie, czy same nie będą chciały podjąć pokarmu. Warto próbować z żywym przed przymusem. Warto też próbować właśnie tych dosmaczeń i tego, co nie dało skutku wcześniej, bo w pewnym momencie może to po prostu poskutkować. Tak więc pamiętajcie, że karmienie z asystą jest w momencie, kiedy zawodzą wszystkie sposoby z dosmaczaniem, z mniejszym pudełkiem, z ciemnym pudełkiem, z zostawieniem na noc i wtedy stosujemy właśnie to karmienie z asystą. W momencie, kiedy te wszystkie sposoby razem z karmieniem z asystą i z podaniem żywego oseska zawodzą, to podajemy wtedy podchodzimy do karmienia przymusowego. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże, że będziecie sobie w stanie wyciągnąć jakieś z niego wnioski, że będziecie w stanie poradzić sobie z jakimiś tam niejadkami. Także no, życzę Wam powodzenia, dzięki i trzymajcie się.